Spotykamy się na Ogólnopolskim Tygodniu Kariery, który organizowany jest po raz czwarty w powiecie oleśnickim przez Powiatowy Urząd Pracy, Powiatowe Centrum Edukacji i Kultury w Oleśnicy, Młodzieżowe Centrum Kariery OHP, Centrum Kształcenia i Wychowania OHP. Jest to przedsięwzięcie, które jest częścią dużego ogólnopolskiego projektu doradców szkolnych i zawodowych, adresowane do uczniów szkół gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych oraz osób, które znajdują się na rynku pracy. Są to wszelkiego rodzaju działania, które odbywają się od 15 do 21 października i mają na celu aktywizację osób, które lub są na rynku pracy, lub na ten rynek pracy przywędrują po zakończeniu swojej edukacji szkolnej.
Skąd taki wybór osób, które się wypowiadają na temat biznesu, kariery?
Znajdujemy się w Oleśnickim Centrum Biznesu Feniks, miejscu, które kojarzy się z biznesem. Osoby, które nas goszczą, pani Zofia Habierska, pan Dariusz Piasecki, to osoby, które bardzo aktywnie działają w życiu gospodarczym naszego powiatu, naszego miasta, a nam zależało na spotkaniu właśnie z takimi osobami. Chcieliśmy młodym ludziom pokazać, że osiągnięcie sukcesu, zrobienie kariery to długa i żmudna droga, to droga, podczas której czasami trzeba podejmować trudne decyzje, droga, gdzie trzeba zdobywać kompetencje i nie tylko wystarczy skończyć szkołę, ale te kompetencje zdobywa się na różnego rodzaju kursach, poprzez konkretną aktywność zawodową. Stąd decyzja na to, żeby właśnie się spotkać z panią Habierską i z panem Piaseckim.